Siema! Jestem Chaonov. Jestem nową osobą na YouTube. Będę tworzył content z gamingu, będę oglądał rzeczy, robił A S G, w sensie Airsoft Guns, wiecie. Kto nie wie, ten nie chce sprawdzić. Yy, inspiruję się kanałami Kpina, yy, Kacper Ritz. Na pewno będą trochę animacje. Yy, będę tworzył content w prawdziwym życiu. Yy, będę na pewno też grał z kolegami, ale to jeszcze z nimi ustalę. Yy, spróbujemy coś z outfitem tygodnia, bo mam taki pomysł na to. Będę trochę może coś z graffiti, albo rysowaniem, albo pl- planami na kartce, coś w tym stylu. Yy, no i nie wiem. Yy, jak się zainteresowaliście, no to yy, oglądajcie. I nie wiem, co jeszcze powiedzieć. Jestem Chaonov. Nie wiem, czy to mówiłem, czy nie. Yy, no, na pewno zmieni się profilowe kanału, baner kanału, czy tam jak to się nazywa. No, no i ja jestem Chaonov. Witaj YouTube.